W ciągu pierwszych dziesięciu miesięcy tego roku zgłosiło się do nas po współpracę łącznie dwa tysiące firm. Odmówiliśmy sześćdziesięciu pięciu procentom ze wszystkich firm, które przyszły, z trzech głównych powodów. Po pierwsze, widzimy, że kiedy zgłaszasz się po usługi marketingowe, no to robisz to raz na jakiś czas i przez to trudno ci ocenić, jakie realnie budżety przygotować oraz na jaki okres nastawić się, żeby uzyskiwać z nich zwrot. I z naszej perspektywy większość przedsiębiorców nie doszacowuje budżetów, są przygotowani na dużo niższe kwoty niż wymagane od rynku, żeby w ogóle miało to sens i nie doszacowują tego, jak dużo czasu jest wymagane, żeby inwestycja się zwróciła. No i po prostych kalkulacjach, po prostej ocenie wiele firm po prostu nie spełniało tego kryterium, żeby udało się z nimi, bardzo się starając, wywalczyć sensowny proces marketingu. I prawdopodobnie, kiedy prowadzisz firmę, jest to dla ciebie trudne, żeby sensownie móc to ocenić, a dużo firm, które podejmuje się marketingu, ma problem z cashflow, więc bierze takie zlecenia i po trzech miesiącach to zlecenie im wypada, no ale utrzymali firmę kolejne trzy miesiące. Z naszej perspektywy możliwe, że tracimy te sześćdziesiąt pięć procent potencjalnych deali czy umów, ale wierzymy w to, że marketing jest bardziej jak rywalizacja sportowa, no i tam trzeba się dużo lepiej i bardziej starać niż robi to konkurencja, żeby wygrywać, a nagrody zbierają tylko ci, którzy wygrywają, a nie ci, którzy grają w grę.